Do przebudowy sieci wodno-kanalizacyjnej na Śnieżce przymierzano się już od wielu lat. Przy okazji tych prac najprawdopodobniej poprowadzona zostanie również nowa sieć energetyczna.
Cieszy nas to, że właściciel obiektu, Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, poważnie rozpoczął ten proces inwestycyjny i my jako Karkonoski Park Narodowy z pewnością włączymy się w ten proces, pomożemy, a nawet będziemy go współfinansować, pozyskując środki, dlatego że znaczna część tej inwestycji przebiega przez teren Parku Narodowego. Zależy nam na rozwiązaniu problemu gospodarki wodno-ściekowej na Śnieżce.
Nie tylko parkowi, dlatego podobno partycypować w kosztach tej inwestycji ma jeszcze kilka podmiotów.
Jeżeli połączymy siły z prywatnymi podmiotami takimi jak Ski Arena Karpacz, z pewnością ścieki możemy sprowadzić do Karpacza i zapomnieć o tym problemie na wiele lat. Chcę tu zaznaczyć, że również czescy partnerzy, zarówno miasto Pec pod Śnieżką, jak i Park Narodowy po stronie czeskiej również jest zainteresowany tym problemem i też włączą się w realizację tego przedsięwzięcia.
Koszt przebudowy oszacowany został na około 10 milionów złotych.